Wróciłem! Ogólnie witam, słuchajcie, wszystkich serdecznie. Ja jestem TrixX, jak ktoś mnie jeszcze nie pamięta. Troszeczkę mnie na YouTubie nie było po raz 60, nie wiem który. Słuchajcie, znowu mnie troszeczkę na YouTubeku nie było, no bo problemy techniczne, albo to, albo tamto. Nie, no po prostu mi się nie chciało nagrywać. Ale już, słuchajcie, przełamałem się. Dzisiaj właśnie postanowiłem, że się przełamię. I pierwszy raz od dłuższego czasu nagrałem dla was filmik. Wiecie, co jest, słuchajcie, jeszcze dziwniejsze niż to, że wróciłem na YouTube'a? To, że aż całe 99,5% osób, które mnie ogląda, mnie nie subskrybuje. To znaczy, że subskrybuje mnie tylko 0,5% wszystkich osób, które mnie oglądają. Więc słuchajcie, zrobię dla was takie małe wyzwanko. Także słuchajcie, mam dla was małe wyzwanko. Jeżeli wbijemy 5% osób, które mnie oglądają, jakby będą subskrybentami, każdy myśli, że o co chodzi, to ja przygotuję dla was coś fajnego, jakiś fajny może giveaway albo jakąś paczkę. Zobaczymy, co tam będzie. W dzisiejszym, słuchajcie, odcinku pokażę wam po prostu nową funkcję na Discordzie, czyli wątki. Wątki jest to takie tworzenie takich jakby oddzielnych kanałów w kanałach. Coś takiego mniej więcej, zaraz wam oczywiście wszystko wytłumaczę. Także oczywiście pamiętajcie o tej łapce w górę i subskrypcji, no bo wbijamy te 5%, musi nam się udać. Także słuchajcie, już bez przedłużania, zapraszam was do oglądania. Dobrze, a zatem jesteśmy znowu na moim, słuchajcie, tutaj super Discordzie. I ogólnie na czym polegają te wątki? Musimy sobie cokolwiek napisać typu gramy w Fortnite. I tutaj, gdy po prostu sobie najdziemy na tą wiadomość, po prawej stronie mamy coś takiego jak utwórz wątek. Klikamy sobie w to i mamy tutaj nazwa wątku, czyli powiedzmy nazwijmy to gra w Fortnite. Archiwizuj po nieaktywności, czyli kiedy już nikt na tym wątku po prostu nie będzie pisał, on się usunie. Znaczy jakby nie usunie, tylko że już nie będzie można na nim pisać i po prostu tylko moderatorzy będą mogli go usunąć. Mamy tutaj, możemy wybrać godzinę, 24 godziny, to są darmowe. Jeszcze mamy 3 dni za poziom pierwszy i tydzień za poziom drugi. My sobie powiedzmy wybierzmy godzinę i tutaj widzicie, z jakiej wiadomości się tworzy wątek. Klikam sobie utwórz wątek i tutaj po prawej stronie pokazuje nam się ten panel z tym wątkiem. Możemy sobie go zamknąć i w każdej chwili możemy sobie do niego wejść. Zobacz wątek, możemy sobie napisać.
O której gramy w tego Fortnite'a?
Jak widzimy, tutaj pokazuje nam się nasza ostatnia wiadomość. Tutaj mamy jeszcze również kilka ustawień. Pierwsze jest to ustawienia powiadomień. Wszystkie wiadomości, tylko wzmianki, nic. Czyli oczywiście chodzi tutaj o powiadomienia, te pingi z Discorda, chyba każdy wie, o co chodzi. Mam tutaj również takie więcej, możemy sobie to, słuchajcie, wybrać. I mamy opuść wątek, czyli totalnie go opuszczamy, jak widzimy.
Po prostu, gdy sobie w niego wejdziemy, trzeba będzie dołączyć, żeby coś na niego napisać. Klikam sobie dołącz. Ustawienia powiadomień, no to tak już to jest to samo co tutaj. Edytuj wątek to zaraz. Otwórz w pełnym widoku, czyli po prostu otwiera nam się cały tutaj nasz po prostu, cały tutaj nasz po prostu, no. Jak wątek otwiera nam się jako po prostu cały kanał i gdy chcemy z niego wyjść, tutaj możemy sobie, jak widzicie, tu jest taki wątek i możemy kliknąć znowu w czat ogólny i on się znowu nam pojawi tutaj. Co dalej mamy? Szukaj i przepamiętaj, są to takie bardzo nieważne rzeczy. Archiwizuj wątek, czyli że moderator oczywiście może tylko zrobić. Tak jak archiwizuje nam się normalnie po godzinie, my możemy to zrobić już w tym momencie, także możemy sobie powiedzmy kliknąć. Jak widzimy, napisane jest, że ten wątek jest zarchiwizowany i możemy sobie go przywrócić na spokojnie z archiwum. I ostatnią rzeczą, którą właśnie tutaj mamy, jest edytuj wątek. I możemy sobie tutaj dodać, oczywiście zmienić nazwę wątku, tą archiwizację zmienić i tryb powolny sobie ustawić. Czyli powiedzmy możemy ustawić sobie, że tryb powolny jest 5 sekund. Jak widzimy, pokazuje nam się tutaj, że tryb powolny jest włączony, członkowie mogą wysyłać tylko jedną wiadomość co 5 sekund. Także jak widzimy, po prostu wszystko tutaj fajnie działa. Jako oczywiście, że my jesteśmy administratorami, to my możemy sobie po prostu robić, to my sobie możemy po prostu robić, pisać ile chcemy, no bo jednak jesteśmy tymi administratorami i gdy mam po prostu te uprawnienia, to no, to możemy tak robić. No i tak naprawdę to by było w sumie na tyle z tego wszystkiego, co tutaj nam po prostu wprowadził nowego Discord. Ogólnie słuchajcie, znowu będą się pojawiały filmy, tylko że teraz wyjeżdżam na jakiś tydzień, więc myślę, że po tym tygodniu najnormalniej w świecie nagram filmik i już po prostu myślę, że będę starał się, żeby te filmy wracały. Tak samo również chciałbym wrócić znowu ze streamami, więc tam patrzcie co jakiś czas na oczywiście twitch.tv/trixxofficial, czy żadnego nowego streamka nie ma. Ja słuchajcie, bardzo serdecznie wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! No to wreszcie mogę zniknąć z YouTube'a na kolejny rok.